Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Distar Polska. Ja jestem Kamil. Chciałbym się zająć dzisiaj z Wami produktem Slider czterdzieści pięć Pro dwa zero pod marki Distara, czyli Mechanika. Jest to produkt, który jest już na rynku od paru lat. Nie chciałbym Wam go po prostu na nowo przedstawiać, ale wyjaśnić parę, parę niedomówień, z którymi zauważyłem, że klienci się borykają. Opiszę Wam ten produkt, pokażę Wam go, jak go zainstalować, jak doprecyzować cięcie, ustawić tą maszynę tak, aby wykonywała nam precyzyjnie kąt, umowny kąt czterdzieści pięć stopni. Także zapraszam Was do filmu. Zaczynamy. Slider przychodzi do nas w takim oto kartonie. Teraz pokażę Wam, co znajduje się w takim kartonie, także otworzę przy Was nowego slidera. To jest cały produkt, który mamy zbity w jedną całość w tym kartonie. Jest on zabezpieczony, zabezpieczonymi paskami, tutaj aby nic w transporcie nam się nie uszkodziło. Także tak wygląda świeżo rozpakowany slider z kartona. I za chwilę po kolei opiszę Wam, co się znajduje tutaj w naszym zestawie. Slider czterdzieści pięć Pro dedykowany jest dla szlifierek sto piętnaście, a także sto dwadzieścia pięć. I w całym tym zestawie znajduje się, po kolei może opowiadając, kółko, tak zwana podkładka, która pozwala nam, jeżeli mamy starszą szlifierkę, zredukować bicie na wrzecionie. Klucz do montażu, do dokręcania śrub imbusowy, a także wielofunkcyjny klucz, który pozwala nam dokręcać tutaj te nakrętki. Produkt wygląda dość skomplikowanie, ale tak naprawdę jest bardzo prosty w użyciu. Za chwilę Wam właśnie pokażę, jak sobie tutaj na nim dobrze radzić, żeby być zadowolony z jego pracy. Podejdźcie bliżej, pokażę Wam, jak wygląda slider w całej okazałości. Także widzicie, mamy tutaj podkładkę. W zestawie znajduje się tarcza Edge Dry, dedykowana, dedykowana specjalnie pod e, urządzenie mechanika, pod slidera. Jest to ten sam produkt technologicznie. Jedyna różnica między tarczą dedykowaną do szlifierek kątowych jest to, że od, posiada on tutaj większy otwór o rozmiarze trzydzieści milimetrów, co jest opisane na sliderze. Jeżeli byście mieli już wymieniać tą tarczę, no to trzeba zawsze pytać dealera o tarczę dedykowaną właśnie do slidera Pro czterdzieści pięć. Tak jak widzicie, kluczem Na drugiej stronie slidera znajdują się, znajduje się część ślizgowa. Posiadamy tutaj także rurkę do odsysania pyłu, którą możemy ustawić sobie w zależności od grubości płytki, tak żeby nam dobrze odbierał pył, bo Slider czterdzieści pięć jest dedykowany do ukosowania na sucho. Także musimy podłączyć do niego odpylanie. Oczywiście nie musimy, ale mamy taką możliwość, co charakteryzuje także Slidera czterdzieści pięć Pro. Jest tutaj cały system mocu-, mocowania tarczy Edge Dry, a za pomocą dokręcenia szlifierki do takiego oto wrzeciona łożyskowanego, to wrzeciono łożyskowane pomaga nam w precyzyjnym działaniu. Po prostu bardzo dobrze nam stabilizuje tarczę Edge Dry, co jest bardzo ważne właśnie w ukosowaniu pod kątem czterdzieści pięć stopni. Na sliderze posiadamy tutaj taką podziałkę, którą przy ustawianiu, która przy ustawianiu właśnie będzie nam potrzebna. E, tutaj mamy piktogram, który pokazuje, jak ustawić pozycję zerową, a także kolejną czę-, drugą część tarczy. Za chwilę Wam pokażę, jak to wszystko sobie poustawiać, żeby nam się tym dobrze pracowało. Także od, odbezpieczę sobie tutaj wszystko, żeby móc zacząć działać. Także luzujemy sobie tutaj te dwie nakrętki. Nie musimy ich ściągać. Tutaj ustawiamy sobie właśnie ustawienia systemu odpylającego. Tymi dwoma małymi śrubkami właśnie luzujemy sobie je. Możemy sobie wtedy ustawić system odpylania pod odpowiednią wysokością. Ja generalnie robię tutaj to tak wstępnie na połowę. Na pewno be-, zmieści nam się pod płytkę, którą będę Wam tutaj prezentował przy obrabianiu. Ja konkretnie będę zajmował się płytką kresową o grubości osiem milimetrów. Stabilizujemy sobie to. Później zaprezentuję Wam, jak nasz Slider Pro współpracuje z naszym stołem CeraMAX tysiąc dwieście. Że mamy ustawioną płytkę. Aha, tutaj jeszcze pozostało nam odsunąć. I tutaj sobie właśnie też ustawiamy, aby mieć stabilniejsze trzymanie pod spodem płytki. Ja sobie też tutaj ustawię to mniej więcej na, na połowę, ponieważ i tak ten system odpylający bardzo dobrze sobie radzi, bardzo dobrze tutaj zasysa ten urobek. Także ja sobie tutaj tak wstępnie to ustawię na pozycji środkowej. Jak sobie to poluzujemy i poustawiamy, możemy sobie dostawić teraz slidera do naszej płytki. No i teraz podejdźcie bliżej, pokażę Wam, jaka jest tu zależność i jak trzeba działać, żeby to dobrze ustawić. Także mając urządzenie w takim stanie jak teraz, tutaj jeszcze Wam pokażę przy okazji, jak wygląda osłona tarczy Edge Dry. Jak widzicie, ona jest tutaj oznaczona, że jest to tarcza dedykowana właśnie do tego urządzenia. Jest ona utrzymywana w tej pozycji tutaj i zakleszcza się za pomocą magnesów. Wystarczy tylko dokręcić tą osłonę, aby mieć pewność, że jest stabilnie. I teraz tak, dochodząc do płytki ośmiomilimetrowej, patrzymy na wysokość przyłożenia tarczy do płytki do narożnika i staramy się ustawić tak, aby co najmniej dwa milimetry ona była poniżej krawędzi. Czyli ja osobiście muszę sobie odsunąć. Za pomocą tego pokrętła widzicie tutaj cały system nam się przesuwa do góry bądź w dół. Także zaczynamy z tej strony, szukamy punktu zero, w którym będzie właśnie ustawienie tarczy dwa milimetry od narożnika. Możemy sobie przystawić płytkę, y, urządzenie do płytki. Ja sobie tutaj już wstępnie dokręcę tą śrubę, bo wydaje mi się, że odpowiednio ustawiłem. Tą śrubą po prostu zabezpieczamy pozycję tej tarczy. No i teraz, jeżeli mam ustawiony ten punkt zero, musimy, mamy tutaj właśnie te linie, które mówiłem wcześniej, będą nam, nam wspomagać ustawienie całego urządzenia. Względem linii, której mamy na początku, odsuwamy sobie drugą część dwie kreski przynajmniej wyżej. Tak? Czyli początek linii względem końca musi być niżej o co najmniej, wychodzi tutaj dwa milimetry. Dokręcamy sobie tarczę, a następnie delikatnie tutaj dokręcamy, aby mieć już wstępnie ustawione, ustaloną pozycję maszyny względem płytki ośmiomilimetrowej. Myślę, że powinno być ok. Czyli przy narożniku ustawiamy sobie przynajmniej odległość dwa milimetry, żeby w momencie ukosowania tarcza nam nie szczerbiła krawędzi, ale zrobiła swoją robotę. A następnie dokręcamy tutaj tą, tą śrubą, tą do sobie ustawiamy odległość, tutaj stabilizujemy dokręcając, a następnie dwie linie wyżej Dokręcamy sobie tylną, drugą śrubkę, też, też ustawiając sobie takim oto pokrętłem. Także moja tarcza jest już ustawiona. Oczywiście nie jestem pewien, czy to będzie dobrze działać. Tak ustawiony slider jest wstępnym ustawieniem. Trzeba sobie zrobić próbne cięcie, dlatego warto wziąć jakąś płytkę, która będzie dla nas odpadem i sprawdzić pierwsze cięcie na jakimś odpadzie, a żeby uniknąć przy działaniu już końcowym na jakieś niepotrzebne błędy. Także teraz pokażę Wam, jak założyć szlifierkę do naszego slidera. Ja tutaj podłączę szlifierkę o dużej mocy. Kierować się należy podaną ilością maksymalną obrotów na tarczy. W tym przypadku na Edge Dry'u jest to dwanaście tysięcy dwieście maksymalnych obrotów, czyli jedziemy na pełnych obrotach szlifierki raczej. Tak jak wspominałem wcześniej, slider jest dostosowany także do mniejszych szlifierek, sto piętnaście. Ważne, żeby spełnić tutaj moc, która jest podana na tarczy, żeby proces ukosowania przebiegł dobrze. W tym przypadku, w przypadku slidera Pro, ściągamy osłonę szlifierki, odkręcamy jedno z pokręteł szlifierki i tak gotową szlifierkę możemy przyłożyć już do slidera. Tak jak wspominałem wcześniej, o-ring, który dostajemy w zestawie kauczukowy, jeżeli mamy starszą szlifierkę, należy go zastąpić całkowicie, także nakładamy wtedy ten o-ring sobie na szlifierkę i on zastępuje nam tą właściwą podkładkę. My mamy dość nową szlifierkę, także użyjemy sobie fabrycznej podkładki. Także dokładamy szlifierkę. Najpierw tutaj sobie robimy, odczepiamy nasze pasy, które są w zestawie. Jest tu także opaska zaciskowa. Ja osobiście używam tych czerwonych pasków. Dla mnie jest to wystarczające, ale w zestawie jest też tak zwana teretytka. Może, może sobie fajnie tutaj ustawić właśnie szerokość tego paska. Dokładamy szlifierkę do wrzeciona łożyskowanego, tak aby nam się zlicował tutaj z gwintem, a następnie kluczem, który dostajemy w zestawie trzpieniowym, dociskamy sobie szlifierkę, tutaj blokując oczywiście szlifierkę. Trafiamy sobie w gwint i dokręcamy. Łapiemy gwint, a następnie dociągamy szlifierkę do samego końca, tak aby podkładka dobrze doległa do tarczy. A następnie dociskamy drugą część szlifierki tym oto paskiem. Także mamy zamocowaną naszą szlifierkę poprzez dokręcenie jej do wrzeciona bezpośrednio, które od razu nam tutaj przytrzymuje także tarczę w odpowiedniej pozycji. System slider posiada cztery mocowania do uchwytów od szlifierek o gwincie osiem i dziesięć. Ja mam akurat tutaj od mojej Metabo ósemkę. Wkręcam sobie ją naprzód. Jeżeli mamy więcej uchwytów, możemy sobie tutaj tył też dokręcić, aby mieć większą kontrolę. Ja Wam pokażę, jak ja to robię. Mi się też, też ten, ten system sprawdza. Jeszcze sobie sprawdzę tutaj, czy na pewno te śruby są dokręcone porządnie. Oczywiście nie nakręcam ich też do maksa, bo robimy cięcie wstępne, także sprawdzamy, czy maszyna jest odpowiednio ustawiona do płytki o grubości osiem milimetrów. Co dalej? Odsys, odsys pyłu, bardzo prosta instalacja. Mamy tu taką gumowaną końcówkę, która pasuje do większości odkurzaczy. Ustawiamy sobie tak, żeby to też tam nie przeszkadzało. I tak naprawdę mamy gotową maszynę do działania. Ustawiamy sobie obroty na szlifierce. OK. Podłączyłem sobie odsysanie i zaczynam proces ukosowania płytki. Przykładamy maszynę do płytki, kontrolujemy tutaj tym oczkiem pierwszym, czy wszystko nam dobrze przylega. Ustawiamy sobie, rozkręcamy maszynę na pełne obroty i powoli zaczynamy. Zrobiłem tutaj krawędź do połowy płytki. Widzę, że maszyna jest ustawiona dobrze. Oczywiście pierwsze cięcie też tarczą Edge Dry. Może nie wyjść tak dokładnie, jakbyśmy chcieli. Zawsze też tarcza musi pootwierać sobie diament. Także starajmy się ten pierwszy etap cięcia na całym tym urządzeniu wykonać na płytce, która raczej będzie odpadem. Także podejdźcie bliżej, zobaczycie, jak to działa z bliska. Zwróćmy uwagę także, że nie ma żadnego pyłu. Ja sobie teraz dojadę tutaj oczywiście, jeżeli tniemy tą krawędź sliderem, to robimy, staramy się to robić do końca, ponieważ każde zatrzymanie tarczy spowoduje nam jak możliwość uszkodzenia po prostu tej krawędzi tnącej. Także ja Wam pokazuję teraz, jak to działa, więc ten początek prawdopodobnie nam tutaj wyjdzie poszarpany. Za każdym razem, jak zatrzymamy narzędzie, no ta tarcza, musimy szybko ją wyciągnąć. Także ja jadę dalej. Ja mówiłem wcześniej, rozkręcam maszynę.
Ważna rzecz, przy końcu operacji ukosowania należy zwrócić bardzo uwagę na końcowy etap cięcia. Należy odpowiednio szybko wyciągnąć maszynę z materiału, także na to też warto zwrócić uwagę. Kontrolujemy sobie to tym uchwytem, a także szlifierką. Oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, możemy sobie zamontować jeszcze uchwyt z tyłu. Także chodźcie zobaczyć, jak to wygląda. Możemy go odwrócić sobie drugą stroną i w naszym przypadku mamy nasz stół, także możemy tutaj sobie odkręcić te dwie śruby i wsunąć w szyny śrubki i docisnąć go tutaj do naszego stołu, dlatego on bardzo fajnie z naszym stołem akurat współgra, co nie zmienia faktu, że możemy go także ustawić do innych stołów, po prostu przykręcając jakimiś wkrętami, jeżeli mamy drewniany stół, bądź też ścisnąć porządnie tu ściskami. Co nam to daje? Możliwość ukosowania małych gabarytów za pomocą włożenia płytki tutaj i przeciągnięcia ją ręcznie. Oczywiście chodzi tu o małe płytki, czyli możemy także małe gabaryty tutaj ukosować. Także Slider czterdzieści pięć Pro sprawdza się bardzo fajnie, jeśli chodzi o ukosowanie długich płytek. Ja mam tutaj sześćdziesiątkę i tak naprawdę tutaj już jakiś sens to ma przy takich długościach płytek, ale tak jak widzieliście, bardzo fajnie sobie też może poradzić, odwracając go z małymi gabarytami. Także nie pozostaje mi nic innego, jak zachęcić Was do naszego produktu. Jeżeli ktoś miał wątpliwości, to mam nadzieję, że je rozwiałem i będzie bardziej chętny do sprawdzenia tego, tej maszynki z marki Mechanic. Jeżeli byście mieli jeszcze jakieś pytania, jeśli chodzi właśnie o ten produkt, to zapraszam do komentarzy, bądź też do kontaktu ze mną. Jest on na stronie Distar Tools. Także co? Mam nadzieję, że wyjaśniłem wszystkie wątpliwości. Zapraszam Was do kolejnych testów produktów, a także pokazywania Wam, jak one działają. Także do zobaczenia, cześć!